Do zamontowania mamy jeszcze trzy segmenty 30-metrowe. Dwa segmenty 30-metrowe są w tej chwili scalane i tutaj na brzegu i będą transportowane w oś mostu. Dzisiaj za mniej więcej półtorej godziny powinien być transport ostatnich trzech takich 10-metrowych elementów ostatniego 15 segmentu. 15 jest w kolejności na rysunku, natomiast on jest 19, bo to jest kolejność taka montażu. Transport dostaw tutaj na plac budowy nastąpiły.
Mhm.
Także wszystko jest w tej chwili zgodnie z harmonogramem.
Ostatnio martwiliśmy się trochę o poziom rzeki. Jak to wygląda dzisiaj?
Poziom rzeki Wisły spada cały czas. Nawet mieliśmy te transporty, ten ostatni transport już miał problemy po drodze, ale jakoś mam informację, że udało się to szczęśliwie ominąć te mielizny, które mogłyby zatrzymać transporty. I tak jak mówię, oceniam, że za półtorej godziny powinniśmy mieć na placu budowy ostatni segment.
Mhm. Jeśli chodzi o plac Daszyńskiego, to jakie tam teraz te prace, które już będą zmierzały w kierunku częściowego otwarcia estakady?
No, na estakadzie trwa ostatnie napinanie want, które mogło nastąpić dopiero po wykonaniu nawierzchni, czyli po pełnym obciążeniu ciężarem własnym. I to jest czynność, która jeszcze kilka dni potrwa. Następnie trzeba wykonać oznakowanie poziome. To też trwa, bo musi mieć wycezowany asfalt, czyli musi być odpowiednia ilość czasu upłynąć, żeby można było pomalować i skutecznie wykonać tę pracę. Trwają prace przy drogach w tej części, która będzie oddana do użytku. Później nastąpią, po zakończeniu tych prac, nastąpią procedury odbiorowe. To są urzędowe czynności, na których za dużo nie mamy wpływu, więc trudno powiedzieć, kiedy to nastąpi.
A jeśli chodzi o lewobrzeże, to jakie tam ostatnie prace trwają?
To prace dokładnie takie same jak na prawobrzeżnych estakadach. Roboty wykończeniowe, izolacja, betonowanie kap. Wczoraj była układana nawierzchnia z asfaltu lanego na obiekcie WK6, czyli tym wiadukcie nad koleją. Jesteśmy w trakcie tych prac.
A jeśli chodzi o stan zaawansowania, taki procentowy na całej budowie, to jaki?
Cała budowa jest prac rzeczowy, zaangażowanie to mamy gdzieś w okolicach 85%.
Mhm.